Kino zostało wybudowane w zasadzie przez przypadek, dlatego że mój dziadek był kupcem. W 1933 roku otrzymał informację, że wszystkie osoby, które są niepewne politycznie, on do takich właśnie należał, był uczestnikiem powstań śląskich, będą w przeciągu 48 godzin wydalone z Zabrza, bo Zabrze wtedy należało do Niemiec. Szybko sprzedał tamten sklep, udało mu się sprzedać. Przez granicę jego szwagier pomógł mu przenieść pieniądze i w ten sposób zjawił się tutaj na terenie Polski w Nowym Bytomiu. Kupił tutaj sklep, ten sklep świetnie prosperował i zaczął szukać miejsca pod budowę domu. Dowiedział się o tym burmistrz miasta i wezwał mojego dziadka i powiedział: Panie Jasiulek, pan jesteś bogaty człowiek, ja panu sprzedam tanio dużą działkę pod warunkiem, że pan wybudujesz kino. No i zaczął jeździć po kinach, czy to jest dobry interes. W kwietniu rozpoczęto budowę kina, a 18 września 1937 roku to kino już stanęło i było otwarcie. Kino świetnie prosperowało. Dziadek w niedługim okresie czasu <clears throat> zaczął budować kamienicę tutaj obok, to była nasza tutaj, czy znaczy miała być nasza kamienica, ale przyszedł 39 rok. Oczywiście chętnych na to kino było wielu. Ktoś doniósł na gestapo, że dziadek był Polakiem. Wyrzucono go z kina. A kiedy zaczął się odwoływać, że chciał tutaj wrócić, szukać jakichś możliwości, to zesłano go do Dachau. Babcia, udało jej się poznać wysokiego urzędnika z gestapo, który kiedyś był mieszkańcem Nowego Bytomia i będąc u lekarza z młodszą córką, on ją poznał. Przy pomocy tego człowieka udało się tego mojego dziadka wydostać z tego obozu. 45 rok. Dziadek do kina wtedy nie wrócił, pracował w hucie. Kino zostało przejęte, ale brakowało ludzi do pracy i wtedy zwrócono się do dziadka, czy nie zostałby kierownikiem kina, bo nikt lepiej nie mógł się zatroszczyć o kino, jak dawny właściciel. Jako mała dziewczynka przychodziłam tutaj do kina i wszystkie filmy oglądałam. Dziadek zmarł, nie odzyskawszy tego kina, przeszedł na emeryturę, ale mógł wyznaczyć sobie swoją następczynię, panią Anię Piotrowską, która tutaj była kierownikiem do 86 roku.
Właśnie ta pani do nas przyszła i powiedziała, że ona niedługo przechodzi na emeryturę i żeby ktoś z rodziny się zainteresuje tym kinem. Ja wtedy pracowałam na uczelni, byłam pracownikiem naukowym Akademii Ekonomicznej, ale nigdy nie myślałam, żeby związać swoje losy z kinem, z tym, że dziadek zawsze mówił, że ja jestem tą osobą, która się powinna kinem zająć. I pojechałam do ówczesnego dyrektora i powiedziałam, że jestem zainteresowana, żeby objąć kierownictwo kina Patria w Nowym Bytomiu. On mówi, pani, po co pani takie coś? Poznałam w zasadzie, jak się prowadzi kino od podszewki w tamtym systemie. W roku 90. w zasadzie ten cały system kinowy się załamał i oddawano kina. I wtedy ja się zgłosiłam. I faktycznie to kino żeśmy w roku 90. odzyskali i we wrześniu zaczęłam to kino prowadzić na własny rachunek. Znając koszta prowadzenia tego kina, jak było kinem państwowym, wydawało mi się, że nie będę w stanie tego prowadzić. Tym bardziej, że faktycznie cały rynek kinowy się wtedy załamał. I nie wiem, w którymś momencie połknęłam tego bakcyla, żeby przetrwać. I później już nic innego się nie liczyło, tylko po prostu, żeby istniało kino.